Przygotuj się na intrygujące badania starego pytania. Dlaczego Żydzi nie byli w stanie rozpoznać Mesjasza, gdy On przybył? Dołącz do mnie, gdy pogłębiamy się w tym tajemniczym objawieniu, w którym każdy nowy szczegół jest cennym kawałkiem boskiej zagadki. Przygotuj się. Nadszedł czas, aby rzucić światło na zagadkę wokół Mesjasza i sceptycyzmu żydowskiego. Po przybyciu Jezus oferował niewątpliwe dowody na to, że jest długo oczekiwanym Mesjaszem. Dokonał cudownych uzdrowień i wypędzał demony z niezrównaną autorytą. Te działania nie pozostawiły miejsca na wątpliwość w umysłach tych, którzy byli świadkami tego wydarzenia. Jednak mimo tych wyraźnych znaków nie wszyscy Żydzi byli przekonani. W starożytnej Judei osoby cierpiące na paraliż spacerowały ponownie, trędowaty były oczyszczone z chorób, a nawet zmarli byli ożywieni w obecności starszych Żydów. Te cuda miały miejsce nieprzypadkowo, ale dzięki działaniom człowieka o imieniu Jezus. Dziś wchodzimy w ciekawe pytanie. Dlaczego wielu Żydów nie uznało Jezusa za długo oczekiwanego Mesjasza, zwłaszcza gdy inni ludzie przedstawiali się jako możliwe rozwiązania? W tym przemówieniu zbadam cztery przekonujące powody ich odrzucenia. Po pierwsze, rozważmy zamieszanie związane z tożsamością Jezusa. W tym czasie pojawiły się różne postacie mesjaskie, każda z nich twierdząc, że jest obietnionym Zbawicielem. W związku z tym nie jest zaskakujące, że niektórzy Żydzi nie chcieli uznać Jezusa za Mesjasza, zwłaszcza gdy inni ludzie przedstawili się jako możliwe rozwiązania. A po drugie, musimy uznać głęboko zakorzenione w żydowskiej społeczności oczekiwania dotyczące Mesjasza politycznego. Wielu wierzyło, że decyzja Mesjasza doprowadzi do obalenia rzymskiej tradycji i przywrócenia Królestwa Izraela. W Starej Testamencie liczą się przepowiedzi dotyczące pierwszego i drugiego pojawienia się Jezusa Mesjasza. Kilka proroczych opisów postaci Mesjasza spełniło się podczas pierwszego przyjścia Jezusa. Na przykład cechy przyszłego władcy przedstawione w Izajaszu jedenaście są zgodne z cechami Jezusa. Podobnie szczegóły dotyczące miejsca narodzin Mesjasza, o których mowa w Micheaszu pięć, dwa, odpowiadają miastu urodzenia Jezusa. W proroctwach dotyczących Mesjasza z Izajasza pięćdziesiąt trzy oraz w szczegółach dotyczących czasu jego przyjścia z Daniela dziewięć, dwa i dwadzieścia siedem przewidziano znaczące przewidywanie jego pojawienia się.
Oczekiwane aspiracje przywódców nie zostały spełnione przez Jezusa, co doprowadziło do kwestionowania jego autentyczności jako długo oczekiwanego Mesjasza. Kiedy uznali, że nie odpowiadał ich uprzednim poglądom, w końcu zdecydowali się go odrzucić. W tym wystąpieniu zbadam cztery główne powody nieporozumień dotyczących proroctw Starego Testamentu dotyczących pierwszego i drugiego przyjścia Jezusa, początkowe spowodowane brakiem kompleksowego zrozumienia, jak kilka proroctw masowych spełniło się podczas pierwszego objawienia się Jezusa. Micha pięć, jedenaście przepowiada miejsce urodzenia Zbawiciela, natomiast Izajasz pięćdziesiąt trzy przedstawia jego cierpienia i śmierć. Proroctwo Daniela w rozdziale dziewięć, werset dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem zawiera złożone szczegóły dotyczące czasu jego. Pewne przepowiednie biblijne pozostały niespełnione podczas początkowego panowania Jezusa. Złożoność tego zjawiska zależy od kilku kluczy interpretacyjnych. Prorocy Starego Testamentu nie byli w stanie przewidzieć, że istnieje podział czasu między początkowym i późniejszym przybyciem Mesjasza, co całkowicie ich uniknęło, dlatego gdy Jezus nie spełnił wszystkich przewidywanych aktów mesjaskich w czasie jego początkowego pełnienia funkcji. Prorocy twierdzili, że w Biblii Paweł wspomina o ukrytej zagadce z przeszłości, którą on i jego towarzysze apostołowie pierwsi rozumieli, a tajemnicza ta jak wyjaśnił. To jak wyjaśnił, to... Dlatego żydowskie przewidywanie, oparte na proroctwach Starego Testamentu, twierdziło, że Mesjasz spełni wszystkie przepowiednie w pojedynczym wyglądzie, nie rozróżniając dwóch odrębnych przyjazdów. Teraz wyjaśnię wam tę koncepcję wyjaśniając. Mesjaszskie obietnice przekazane w biblijnych pismach hebrajskich opierały się na wierze, że oczekiwany Zbawiciel przyniesie pełne odkupienie w pojedynczej wizycie. Jednakże ważne jest, aby rozróżnić dwa odrębne objawy Mesjasza, które objawi Nowy Testament. Jeden z tych przyjazd odnosi się do pierwszego przyjścia Jezusa jako pokornego sługi, urodzonego w Betlejem i ostatecznie ofiarowanego na krzyżu dla zbawienia ludzkości, Jana jeden, dwadzieścia dziewięć. W okresie początkowego panowania Jezusa na ziemi wśród żydowskiej populacji było kilka oczekiwań, które nie zostały spełnione przez Niego. W starożytności Żydzi pragnęli autonomii nad swoim terytorium, a to poprowadziło do przekonania, że Mesjasz, gdy przyjdzie, wyzwoli Izrael od rzymskiej tyranii. W tym utopicznym wizji zostanie założone wieczne królestwo, w którym żydowski lud w przeważającej mierze rządzi i królowa obok Mesjasza w, w prawnie uznanym kraju. W tym wstępie omówimy kilka oczekiwań ludzi w odniesieniu do Jezusa. Pierwszą nadzieją było przywrócenie Królestwa Izraela.
Pismo Święte w Objawieniu trzy, jeden siedemnaście przedstawia przyjście postaci Mesjasza, który oczyści świat z niegodziwości w dalszym zrozumieniu. Rozważmy słowa z Psalmów dwa sześć, gdzie przepowiedziano, że Mesjasz będzie królował i rządził żelazną scepterem. W podobny sposób Izajasz dwa cztery zapowiada przyjście Księcia Pokoju, który ustanowi sprawiedliwość i pokój na ziemi. W okresie mesjańskim przyjście Zeszonego ma zainicjować epokę spokoju w całym królestwie. Pokój ten będzie tak głęboki, że obywatele nie będą musieli już przygotowywać się do wojny, a nawet wybrani uczniowie Jezusa wyrazili wątpliwości, czy proroctwa Starego Testamentu będą spełnione przed Jego wznoszeniem na niebo, wznoszeniem na niebo. Zanim Jezus wstąpił na niebo, powiedział swoim uczniom, że Jan Chrzciciel chrzcił ich wodą, ale wkrótce będą chrzścić się Duchem Świętym w obecności Jezusa i apostołów. Wciąż pytali: Panie, czy teraz nastąpi czas, aby przywrócić Królestwo Izraela? Oddawni uczniowie Jezusa, którzy byli z Nim przez długi czas, mieli nadzieję na Mesjasza wyzwolenie, jak przepowiedziano w Starej Testamencie. Wyobrażali sobie wyzwolenie Izraela z rzymskiego poddania i ustanowienie ziemskiego królestwa. Nie zrozumieli jednak, że misją Jezusa nie było zainspirowanie terytorialnego królestwa. W czasach, w których żyli, ludzie oczekiwali na przyjście królestwa, które miało charakteryzować się materialnym dobrobytem. Pamiętajmy jednak, co Jezus zaczął głosić. Pokój się ze swoich przewał i zbliż się do Boga, bo królestwo nieba jest niemal blisko, wbrew popularnemu przekonaniu w czasach Jezusa. Mesjasz nie miał wprowadzić władzy charakteryzującej się wyłącznie bogactwem materialnym, lecz zamiast tego zachęcał swoich słuchaczy. Najważniejszym obszarem, który muszę założyć, jest obdarzony duchowymi darami. By to osiągnąć, Jezus poświęcił znaczną część swojego ziemskiego życia na przekazywanie zasad swego królestwa i metod zdobywania tych boskich błogosławieństw. W proroctwach, jak wspomniano w Jeremiaszu rozdziale trzydzieści jeden, znajduje się odniesienie do Nowego Przymierza, które zostało im powierzone w ramach tego przymierza. Otrzymaliby odnowione serca i głębokie zobowiązanie do przestrzegania wytycznych Mesjasza i Pana. Wśród ludzi czekało się głębokie przebudzenie duchowe, a świątynia służyła jako centrum tego przemiennego doświadczenia. Jednak Jezus zrobił zaskakujące przepowiedzenie. Świątynia zostanie zniszczona. W konsekwencji wiara ta rzuciła w wątpliwość jego twierdzenie, że jest długo oczekiwanym Mesjaszem w oczach społeczności żydowskiej. Drugim znaczącym powodem, dla którego Żydom było trudno zaakceptować Jezusa jako swojego Zbawiciela, było Dodaj odpowiednie szczegóły z oryginalnego odcinka o konkretnych naukach lub czynach Jezusa, które były w sprzeczności z żydowskimi wierzeniami lub tradycjami, bez bezpośredniego kopiowania z oryginalnego tekstu. Uznawanie Jezusa za Mesjasza było wśród Żydów niedoświadczeniem, a nawet blasfemą, która opierała się na ich wierze, w szczególności na modlitwie znanej jako Szema, pochodzącej z Wyrry. Szczegół sześć, cztery, pięć, która prosi: Słuchaj, Izraelu, Pan nasz Bóg jest jedynym Panem. Wcielenie się w głębi swojego istnienia, gorąco wzywaj Boga. Słuchaj, Izrael, Pan nasz Bóg jest jedynym Panem. Kochaj Pana, swojego Boga, całym swoim sercem, całą swoją duszą i całą swoją siłą. To oświadczenie leży w samym sercu żydowskiej wiary. Pomysł, że jesteśmy oddani i lojalni jednej osobie lub jednostce, jest głęboko zakorzeniony w naszym postrzeganiu. To wiara została wystawiona na próbę. Gdy Jezus wprowadził nowe tematy, wywołając intensywne debaty wśród społeczności żydowskiej, mówił o wielbieniu, służbie, miłości i honorze skierowanym do siebie, koncepcjach, które rzucały w kłopoty ich długotrwałe przekonania. Pamiętali się, czy to może być prawdą. Od dzieciństwa wiara, że istnieje tylko jedno istnienie boskie, była głęboko zakorzeniona w nas. Pojęcie Boga przyjmującego ludzką postać wydawało się im dalekie i nie do zrozumienia. Dlatego, gdy Jezus wypowiedział takie oświadczenia, jak te zapisane w Ewangelii Jana osiem, pięćdziesiąt osiem, zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, zanim Abraham był, ja jestem, ich zrozumienie głębi tego oświadczenia było niewątpliwe. Jezus nie tylko nie sugeruje istnienia przed Abrahamem, ale twierdzi, że istnieje bez końca, a jego deklaracja ja jestem ma głębokie znaczenie w odniesieniu do jego boskiej tożsamości, a wyrażenie to odzwierciedla święte imię Boga w tradycji żydowskiej, Ichłu lub Jahwe, objawione Mojżeszowi w Księdze Wyjścia. Bóg określił siebie jako ja jestem i przez to stwierdzenie Jezus podkreślił swoją boską esencję. W czasach biblijnych takie twierdzenie było postrzegane przez Żydów jako bluźniercze ze względu na związek z boskością, to jest podkreślone natychmiastową reakcją na to, co zostało powiedziane w Ewangelii Jana. W świątyni tłum wzrastał w niepokoju, gdy postrzegał słowa Jezusa jako niezwykłe przewały równania siebie z boskim. Interpretując to jako wyraźne bluźnierstwo, próbowali rzucić na niego kamieniami. W Nowym Testamencie Biblii, jak to opisano w Ewangelii Jana, wspomniano, że ktoś próbował raz oskarżyć Jezusa o przestępstwo śmierci, stwierdzając, że zasłużył na śmierć kamiennym. W następstwie tego spotykamy Jezusa, który stwierdza: ja i Ojciec jesteśmy jednym, zgodnie z Janem dziesięć, trzydzieści, trzymając się ich religijnych interpretacji.
Postrzegają to jako jednoznaczne oświadczenie boskości Jezusa. Zasada żydowskiego monoteizmu, jak to jest wyrażone w Izraelu, oświadcza jedność Boga. Pan nasz Bóg jest jednym. W związku z tym twierdzenie Jezusa o tym, że jest jednym z Ojcem, mogło być postrzegane jako wyzwanie do tej podstawowej zasady żydowskiej wiary. Wiara w to, że Jezus był Mesjaszem, doprowadziła do jego odrzucenia przez lud żydowski z powodu uważanej bluźnierstwa oświadczenia o jedności z Bogiem. Pojęcie to znacznie sprzeczało z naukami, które zostały nauczane i obserwowane. W okresie historycznym kilka postaci duchowych poprzez swoje nauki rzuciło w wątpliwość ustalone perspektywy religijne swojego czasu, a Jezus był jednym z najbardziej znanych przykładów. Jego interpretacje i zastosowania prawa mojżeszowego znacznie różniły się od obecnych poglądów wielu przywódców religijnych. Tradycja nieprzerwanego tłumaczenia przez kolejne pokolenia nauk religijnych wprowadziła w Żydów poczucie ciągłości i władzy. Jednak gdy Jezus rzucił wyzwanie pewnym świętym prawom i zwyczajom, wśród nich nastąpiła silna reakcja obronna. Często pojawia się pytanie, czy do naszych ustalonych nauk należy dodawać nowe interpretacje lub nauki. Jedny przykład tego można znaleźć w piętnastym rozdziale Ewangelii Mateusza, gdzie faryzeusze i nauczyciele religijni z Jerozolimy rzucili wyzwanie Jezusowi, mówiąc, dlaczego jego uczniowie nie przywiązywali się do dawnej zwyczaju mycia, mycia rąk przed jedzeniem. W odpowiedzi na te cenione postaci religijne postawiono ciekawe pytanie, dlaczego uważane jest za dopuszczalne, abyś zobowiązał się do finansowania świątyni, nie uwzględniając podstawowego obowiązku związanego z własnym charakterem moralnym. W kwestii uzasadnienia, jakie leży za nieważnością niektórych osób do dbania o rodziców i okazywania im szacunku pod przykrywką wypełnienia przysięgi, Jezus wywołał głębszą refleksję. Jego przesłanie rozszerzyło się poza poprawę pojedynczego zwyczaju, gdyż zbadał etyczne podstawy tradycji, które najwyraźniej sprzeczały się z podstawowymi zasadami prawa, w tym szacunkiem ojca i matki. Działanie Jezusa wobec matki w kluczowych momentach swojej służby sprzeciwiało się konwencjonalnym ramom religijnym i wywołało kontrowersje z przywódcami religijnymi. Jeden z najważniejszych postaci w historii rzucił w wątpliwość konwencjonalną mądrość, oferując nowe perspektywy na ustalone doktryny. Jego wgląd rozszerzył się poza zakres obserwacji szabatów i podkreślał współczujące działania wobec wrogów, punkt widzenia, który odchylił się od pewnych surowych wytycznych Starego Testamentu dotyczących walki z złem.
W okresie rzymskiego poddania żydowska populacja tęskniła za wolnością i szukała zemsty wobec swoich uciskowników. Jednym z uderzających przykładów tego myślenia znajduje się w Marka rozdział dwa, gdzie Jezus wykonuje akt uzdrawiania. Paraliżujący człowiek jest uzdrowiony, gdy Jezus oświadcza: Synu, twoje przegaśnienia zostały odpuszczone. W tym scenariuszu Jezus wykazuje zarówno miłosierdzie, jak i niezadowolenie wobec reżimu uciskającego. Twierdzenie, że posiada zdolność do uzdrowienia fizycznych cierpień, a także zdolność do przebaczenia grzechów, było mocno sprzeciwiane oświadczenie. To było uważane za bluźnierstwo przez duchowe postacie, które stanowczo wierzyły, że prawo do przebaczenia przegań leży wyłącznie w Bożym. Podczas Jom Kippur i podobnych obchodów religijnych, według tradycji, konieczna była ofiara kapłańskiej wykonania i nauki Jezusa jednak wywoływały rozmyślanie i kontrowersje dotyczące tych wiary i praktyk od dawna przez bezpośrednie konfrontacje z władzami religijnymi, kwestionował ustalone interpretacje i kwestionował ich panowanie interpretacje i kwestionował ich panowanie. W kontekście historycznym żydowskie społeczeństwo miało głębokie przewidywania kształtowane przez naukę biblijną, ale oczekiwania te znacznie odbiegały od pojawienia się Jezusa jako Mesjasza, co doprowadziło wielu Żydów do odrzucenia jego twierdzenia. W szesnaście Księdze Mojżeszowej przedstawiono szczegółowy opis Jom Kippur, czyli Dnia Wybawienia, który określał jedyną metodę przebaczenia grzechów przewidzianą w Starym Testamencie. Rytuał ten wymagał skomplikowania. Podczas obrzędowych praktyk przeprowadzanych przez arcykapłanów, Jezus wygłosił odważne oświadczenie, jak przedstawiono w relacji o uzdrowieniu paraliżnego w Marka dwa rozdział. On sprzeciwił się tym zakorzenionym konwencjom, twierdząc, że ma moc przebaczenia grzechów, odpowiadając się do paraliżowca i mówiąc: Zaprawdę twoje grzechy są przebaczone. Jezus dokonał zarówno cudów fizycznych, jak i głębokiego. Podczas swojego pobytu w elitarnej religii ten człowiek dokonał odważnego oświadczenia dotyczące swoich boskich mocy. Takie oświadczenie uważało się za wyłącznie w zakresie wyłącznej dyspozycji Boga dzięki i doktrynie i nauczaniu duchowi przywódcy tego czasu postrzegali to jako akt bluźnierstwa, które stanowili, że tylko poprzez określone rytuały można uzyskać odpuszczenie grzechów i ofiary wzięte w naukę mojżeszową. Ich reakcja była obronna i odrzucająca Jezusa, spostrzegając go jako wyzwanie dla ich ustanowionego porządku religijnego i władzy. Stawały się coraz bardziej obawiali. Ten cud, dowód jego boskiej mocy, pozostawił w niewiary pewnych Żydów. Zamiast uznać wyraźne dowody przed nimi, zdecydowali się zatwardzić swoje serca i odrzucić prawdę, która stała przed nimi w postaci działań i obecności Jezusa.
Czwarta przyczyna odrzucenia Jezusa jako Mesjasza była wewnętrzna niechęć do przyjęcia prawdy. Nawet jeśli ona się niewątpliwie przedstawiała, świadek tej dynamiki po cudownym zmartwychwstaniu Łazarza daje widoczną ilustrację. Świadkowie byli zachwyceni, gdy widzieli, jak przed ich oczami odbywa się cud, ale niektórzy z nich wybrali inną drogę. Zamiast przyjąć potencjalne znaczenie tego wydarzenia, pośpieszyli poinformować faryzeuszy, starając się stłumić wszelkie potencjalne zamieszanie. Zamiast uznać Jezusa za długo oczekiwanego Mesjasza, zaplanowali sposoby na jego kontrolowanie i w końcu wyeliminowanie. Żydzi nie przestali planować śmierci Jezusa, a to odmowa uznania przez ludność żydowską podkreśla na pewno stanowczą sprzeciw wobec prawdy. Mimo że byli świadkami cudów, które były niewątpliwie boskie, ich serca pozostały nieuchwytne i zamknięte. Cudowne dzieła Jezusa pod wpływem mocy szatana odsłoniły głęboką zaprzeczanie i uporę wśród Żydów wobec Niego. W konsekwencji Jezus przyjął rolę przeszkody w społeczności żydowskiej, kamienia odrzuconego przez budowniczy. Ironicznie, ten pozornie niewielki kamień upadku przekształcił się w fundamentalny kamień węgielny wiary chrześcijańskiej. Wybór wybranego ludu doprowadził do ustanowienia nowego przymierza w Chrystusie, jak to zostało opisane w Rzymian dziewięć jedenaście. I w tym miejscu Paweł wyjaśnia, jak odrzucenie Jezusa przez Żydów spowodowało niespodziewany obrót wydarzeń, co oznaczało początek nowego rozdziału w historii zbawienia. Boża drzwi została otwarta przez Boga, rozszerzając możliwość zbawienia poza granice Izraela na ludności pogan. W konsekwencji pojawiło się nowe pokolenie pogan wierzących, powołanych do zachowania i oświetlenia płomienia wiary. Kontynuując boski plan odkupienia, Paweł pełnił rolę kluczową w tej epoki przemiany. W jego sercu wzbudza się głębokie pragnienie wybawienia Izraela, gdy dostrzega, że chociaż naród żydowski jest gorliwie oddany Bogu, to jego zrozumienie nie jest całkowicie dokładne. W czasie podróży do Izraela spotkał się z ludźmi niezachwianymi w ich zaangażowaniu w modlitwę i zanurzenie się w święte teksty. Żydzi, jak to stwierdził Paweł, pozostają zafascynowani dokonaniem prawa jako metody zapewnienia sprawiedliwości w oczach Boga, nie wiedząc, że Chrystus już dokonał tego przez spełnienie prawa. Dla wierzących nieżydowskich, zgodnie z naukami Pawła, najważniejsze jest wstawianie się w imieniu narodu żydowskiego, co oznacza modlitwę, aby uznali Jezusa za długo oczekiwanego Mesjasza i przyjęli prawdziwą drogę do sprawiedliwości z Bogiem, która nie wynika z prawa, ale raczej poprzez wiarę w Chrystusa.
Nasze spojrzenie na naszych żydowskich znajomych kształtuje się w nauczaniu Pawła, odzwierciedlając miłość, szacunek i nieustanną modlitwę o ich duchowe oświecenie. Żydzi w całości jeszcze nie zrozumieli w pełni Bożego ścieżki do sprawiedliwości, która jest osiągana poprzez wiarę w Chrystusa. Jezus jest gorącym nadzieją Boga, że Żydzi rozpoznają Jezusa i zrozumieją, jak On stworzył nowe środki do osiągnięcia sprawiedliwości przed Bożą obecnością. W wierze chrześcijańskiej liczne proroctwa mesjańskie są uważane za spełnione podczas pierwszego przyjścia Jezusa, w tym Jego narodziny, nauki, cierpienia, śmierci i następnego zmartwychwstania. Mimo to niektóre proroctwa, głównie te, które dotyczą ziemskiego domeny i odbudowy Izraela, są postrzegane jako przyszłe wydarzenia oczekujące na spełnienie. W tym okresie, powszechnie określanym jako tysiąclecie, Jezus przejmie suwerenność nad ziemią. Prowadzi długo oczekiwane zjednoczenie narodu żydowskiego i zacznie epokę charakteryzującą się bezkonkurencyjnym pokojem i sprawiedliwością. Włączenie się w rozmowę o przyczynach jest niezbędne do rozwoju empatii i dążenia do autentyczności. Wykorzystaj naszą rozwijającą się i dynamiczną społeczność. Naciśnięcie przycisku subskrypcji. Doceniasz wglądów z tego filmu. Przygotuj się na obfitość wiedzy i motywacji w nadchodzących filmach. Nie zapomnij kliknąć ikony dzwonka na powiadomienia, zostawić podobieństwo i zaangażować się w dyskusję w sekcji komentarzy. Wszyscy, którzy szukają odpowiedzi na najgłębsze pytania życia i badają obszary wiary, są zaproszeni do wzięcia udziału w tej podróży z nami. Nie zapomnij kliknąć przycisku like, udostępnij ten film i subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Treści.